It seems such a waste of time. My mother is tired, and my father's sunken into his chair. They've had enough of my share of promising it's the last time of till the candy sunrise. Last chance we make it out there. Last chance we get out there.
Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Nadszedł ostatni dzień w eliminacjach mistrzostw. Beast zmierzy się z zespołem Punks.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę. No to mamy 1-0. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Fred. Koulibaly ma teraz piłkę. Czy zdoła trafić? Gol! Proszę Państwa! Bardzo szybko.